Siema, witam was na kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj, jak możecie się domyśleć, nie wiem, że ja to robię, ale wbijam Emz. Ulubioną moją postać, nie? Za, za, za no, za aleję pucharków. To jest moja ulubiona postać. Brakuje nam do niej dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem pucharków? Czekajcie, czy ja umiem... Tak, dwadzieścia siedem pucharków. I jeszcze może dzisiaj wleci film, jak wbijam Barleya na piętnastą. Więc spodziewajcie się, może będzie. Zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, a my już lecimy z pierwszą grą. <clears throat> Najlepiej jakby były same winy, nie? Wtedy już mamy... Wtedy już mamy na pewno, że ją wbijemy. I co myślicie o nowym brawle, o nowym zadymiarzu, tak. Dobra, to chyba jest R I P. Tak, to jest R I P. Siódme miejsce, to zero pucharków. Dobra, dobra, dobrze jest. Sobie tak to dam, jak pozwolicie. O, dziękuję. <laughs> Hmm. Już jesteśmy w grze. Hmm. Nie wiem, jak to bardziej, bardziej zagrać. Na kampę, czy jak? jak? No ciężko będzie, nie? Dobra. Jezu, to strona Piper. Minus ile? Minus trzy, cztery? cztery, trzy, dobra. Nie umiem grać Barleyem na razie. Coś mi nie pyka, nie? Chyba zaraz będziemy musieli iść po większy kaliber i kuź ośmiu bitem będziemy musieli grać. Ja się za bardzo lecę na, na zadymiarzy. O, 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 ten ma... Ten dostał sporo. No nie podejdziesz tu. No i ja ginę. Widzisz, że ja nie ginę? Dobra, on ginie. Jest na hita dosłownie. Ja pierdzielę, ale debil z niego. Spróbujemy coś tu ugrać jeszcze, ale raczej to jest R I P. Co? Ja tak mocno biję? W T F, co jest grane? Że ja tego nie dostałem, to ja pod wrażeniem. G G. Ej, ale no masakra, że ja tego nie dostałem. Aha, mhm, dobra. O, dziękuję za mecz. <laughs> Zobaczymy, ile jeszcze mamy. Tu dostaniemy ile tak? pięć, no nie jest najgorzej.
dwadzieścia pięć pucharków, Jezus. Wiecie co, ja sobie chyba go zostawię. Oszczędzę se go. Nie chce mi się pamelką grać, ja pierdzielę. No tu, pyk. I let's go, lecimy z nimi bambikami największymi. Mm. <clears throat> Tu mamy Nitę, to ja tu bym Nitę sobie wyjaśnił. Ale że ona nie umie grać Nitą, a ja umiem? Dobra, nie umiem, ale coś tam potrafię, nie? A ja najbardziej to z gadżetem. Ja uwielbiam Nitę na gadżecie. <clears throat> Niszcz! Niszcz tą skrzynkę, biedaku. Robaku. No ale że ona mi naprawdę będzie uciekać, bo ona wie, że ja jestem strasznie wolny. G G. Mm. Ale kampi tam? Ta jest Nita! Chodź tu. Nie, to nie jest Nita. Dobra, no to ja mam downa. Mhm, no nie porobiła. A dobra, bo ja się nie dziwię, czemu ona go porobiła. Właśnie takiego mindfucka mam, co? Jak ona go porobiła, to fuck. Aha, że Daryl ją porobił, no to S. O, są nowe wyzwania, koks, jakieś nowe wyzwanie może, no. Jest pierwsze do Leona wyzwanie, jakie to jest szczęśliwe. I co na przykład wygrać grę, nie? Trzy. Nie no, duo, ja pierdzielę, dobra, gramy duo. Najwyżej, no. <clears throat> Bo to nie są jakieś duże pucharki, dwunasta ranga, czy trzynasta nawet. Są strasznie małe pucharki. No. Penny, no będzie ciężko. Z Penny. No tak jak już mówiłem, <laughs> będzie ciężko. Albo mi się wydaje, że to jest bot, albo nie wiem. Patrz, elo! <laughs> Łatwo do krzaków. A bo my musimy wygrać. I co? Wygrać Darylem, nie? Dobra.
Ja sobie chyba te zadanie na duo odpuszczę, bo ja już widzę, jak my to przegrywamy, nie? <gasps> dwanaście, dwanaście cubów i trzynaście, ja pierdzielę. Dobra, ja widzę, jak my to przegrywamy, nie? Ale że oni jej nie widzieli, to mam K S? Mhm. Nie no, szczerze, wolę iść tu do nich. Zostaw mnie. Weźcie, załatwcie tamtych. Dobra, ja pierniczę. Dzieciaki się na nas fokusują. Mm. Ja se z tym Darylem to zrobię na solo, bo ja trochę potrafię grać Darylem, a jak widzicie, to ja zlamiłem strasznie. Spróbujemy Leonem. Albo nie, czekajcie, potem se zrobię Leonem. <laughs> Jak ja zmienny jestem. Wątpię, że jakiegoś mi, jakąś legendę mi wywali na duo. Żebym grał z jakąś legendą. A tu to przynajmniej jestem zdany na siebie i tu wiem, jak się mecz będzie rozgrywać, przynajmniej tak myślę. Bo tam to wiecie, może nam dobrać totalnego bota. Yy, mhm, dobra, spoko. Dwie kuby, dwa kuby. No rozwal, no nie masz szans. Dzięki. <laughs> Czekajcie, spróbujemy zrobić tak. No. X D. No ale jeszcze czemu ten ult mi zawsze nie działa? No what the fuck. No trzy osoby muszą dednąć. Won mi stąd. Mhm, dobra, fajnie, nie? To zawsze ja będę.
Ten ma soczka. Takiego swojego. Tylko że strasznie gorszego. Dobra, jest! Byłem w top cztery. Byłem. Byłem, dobra, S. No debil ze mnie, no debil, bo tu muszę pokonać przeciwników. To ja mądry jestem. To ja na zadymę idę, nie? Kurde, film trwa dziewięć minut, tak długo. Jeju. Kurczaczki. <clears throat> Spróbuję tu chociaż kogokolwiek zabić, chociaż jedną osobę. Ale widzę, że chyba nie. Chyba mi się nie dają. Dobra, won, won, won. Dobrze, dobrze. Dedną. Monka S. Monka S. Patrzcie, co ja im robię. <laughs> To nieźle. Co ja zrobiłem teraz? A to ja głupi jest. Co? Co? Co, co, co to jest za nick, halo? No dobra, takie dziwny ten nick. Won, won, won. Dobra, dzięki. Ale to był I Q dwieście player. Jest, dobrze. Dobrze, dobrze, tak trzymać. Dobra, spróbujemy jeszcze raz i później to już chyba mam jeszcze dwa pucharki później, nie? Z tego, co się nie mylę. Dwa pucharki podejrzewam, że później jak to wygramy znowu, później dwa pucharki chyba, nie wiem. Może tak, może nie. Ale chyba tak, bo ja tam zacząłem. Ale mi się wydaje, że to będziemy na minusie. Mm, coś mi się tak wydaje, nie? Bo ja widzę, co oni mają za skład. Spike. Kurde, ja bym tego Spike'a wyjaśnił, tylko ulta muszę mieć. Co? Jak on taki mocny jest? Od kiedy? Że on dwa tysiące bierze na hita, co? Zaskoczony jestem. Fest. X D takie? I jakiego oni tu mają loła? Mhm. Dobrze, dawaj Barley. Nie no, Rip Barley. Dobrze.
Ale że wy tacy ułomni jesteście? Z tamtego klubu? No to G G? Mhm, no to właśnie dlatego się nie dziwię, czemu Spike jest taki rzadki. Nie no, ani go porobić nie umiem, masakra. Straszne, nie? W tej grze tego nie gram, nie? Ja się załamam. Załamię. Załama? Co, co ja gadam? X D załama. <laughs> Będzie załama. Załamka psychiczna. Dawaj. J D. Porobiłem... Nie no, czemu on porobił spa... Ej, ale wiecie, że wy panowie macie piłki, no właśnie. <laughs> Takie X D. Bez piłki i chcą strzelić bramkę. Super, polecam, nie? Róbcie tak. Róbcie, to na pewno uda wam się. Strzelić gola bez piłki, na pewno. Łąka S. Idealnie dwie sekundy przed, roz-, yy, no, przed dogrywką. G G. Jest! Jezu, wiecie jak to cię... Dziękuję, kto wytrwał tak długo. Bo patrzcie, ile my zrobiliśmy tego. Zacząłem nagrywać gdzieś tutaj. Yy, czekaj. Zacząłem nagrywać gdzieś tutaj na dwieście golda, a skończyliśmy na Emz. Na tej... A, nie mogę tego... A, dobra. Jest! Dobrze! Dobrze, Emz jest! Emz! Dobrze! Nie no. Masakra, nie to jest. Patrzcie na to, jak to wygląda, nie? To jest chore po prostu. G G w komentarzu. Patrzcie. Ja pierdzielę. No od razu ubieramy Emz.
I'm only here for the trophies.
Ja pierniczę. Masakra, nie? A to teraz mogę na długo grać. No to mam was w dupie. Jest Emz! Jest Emz i przepraszam, że taki długi odcinek.
I'm so overpowered.
Jak ona bije, bo ja, ja ją miałem, ale to...
Try some zombie by me.
O nie, to będzie O P. To będzie za mocne. <laughs> Hmm. Nie, w ogóle nie jest dobra, nie. Mm-mm. Dzięki za soczek, Dynakmajcie. Dynakmajcie. Jezus, jak ona bije! To jest chore. Nie, w ogóle nie giniemy. Mm-mm.
I can finally breathe again.
Dobrze. Ej, bo mi się coś to zepsuło. O, dobra. Sorry, że ja jestem tak podjarany, ale masakra, nie? To jest. <clears throat> Ja chcę, jeszcze chcę ulta trochę, wy-, jeszcze chcę, ul-, chcę ulta wypróbować. Nie wiem, czy mi się uda. Udało mi się, dobra, jest. Na chillku. I łatwo teraz z nimi, dzieciakami, dzieciakami. Patrzcie, no nie ma szans. G G. Dobra, na S. Na S S. Dobra, teraz to możemy grać, nie? Uwierzcie mi, to jest taka O P ta M Z. Błagam, ludzie. Masakra. Znaczy Supercell, weźcie ją trochę znerfcie. Czy ona już była znerfiona, czy nie wiem. Masakra. Masakra, nie. I tylko... Mhm. Tylko tyle zadymiarzy. Będzie czterdzieści jeden zadymiarzy, więc G G. Masakra, nie? <clears throat> Na pewno będzie wbijana na dziesiątą dzisiaj. Już mogę wam powiedzieć. Więc może zrobimy odcinek, jak wbijam ją na dziesiątą. Ej, to nie będzie głupie. Dobra, ja już ten odcinek kończę i tak jestem masakra, nie? Może jeszcze dzisiaj, może, powiem, może dzisiaj jeszcze wbijemy mega, y, tego Big Boxa. Czekajcie, sto pięćdziesiąt, to mam którą rangę? Yy, a, czyli mniej niż na pewno, mniej niż trzynasta. No to na S. Dobra. Czyli dzisiaj jeszcze jest wbijany Big Box. Dziękuję wam, moi kochani widzowie, że zostaliście do końca. Może zostaliście, nie wiem. Ale dziękuję wam bardzo, bardzo, że wytrwaliście tak długo. Na, y, będziemy kontynuować tą serię, nie? Tylko dziękuję wam, że wytrwaliście.
No i co? Zasubskrybujcie ten kanał, zalajkujcie ten kanał. Znaczy, zalajkujcie ten filmik. <clears throat> No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Pa!